Nowy obiekt, który cieszy nie tylko serce prezydenta, ale myślę przede wszystkim mieszkańców naszego miasta, w szczególności mieszkańców osiedla Witosa, bo to jest Dom Kultury, który powstał właśnie na osiedlu Witosa, który ma mieć tą funkcję integracyjną całego społeczeństwa. Dom Kultury, który został wybudowany niemalże na miarę, a więc można powiedzieć zgodnie z życzeniami, założeniami pomysłodawców tego Domu Kultury. Ma on wielofunkcyjną salę taką amfiteatralną, którą można szybko przeobrazić w taką jednopowierzchniową salę do różnych innych celów, ale sprzęt, który został zainstalowany w tej sali, jest sprzętem profesjonalnym, niemalże takim teatralnym. Sam koszt tego sprzętu, który jest rozliczany jako nagłośnienie czy oświetlenie i różne inne funkcje, które tutaj się dzieją, to ponad 2 miliony złotych. Cały koszt realizacji tej inwestycji to 25 milionów złotych, łącznie z parkiem, który otacza niemalże Dom Kultury. 2000 metrów kwadratowych powierzchni, z czego poza salą wielofunkcyjną mamy dwie sale baletowe, mamy pracownię plastyczną, pracownię ceramiczną, mamy pracownię do nauki gry na instrumentach, mamy pomieszczenia dla Rady Jednostki Pomocniczej, mamy pomieszczenia dla naszych seniorów, no i kawiarenka, która jest tutaj w holu, a więc naprawdę wielofunkcyjność i wieloróżnorodność w tym Domu Kultury zawitała i mam nadzieję, że będzie ten Dom Kultury oddychał pełną piersią, a więc będzie działał ku radości mieszkańców i tych wszystkich, którzy będą chcieli z tego Domu Kultury korzystać.